Witam wszystkich bardzo serdecznie w grze Dead by Daylight. Dzisiaj znowu gramy sobie doktorkiem na identycznym buildzie. To znaczy mamy tutaj w umiejętnościach niepokój, niechlujny rzeźnik, tanatofobia oraz ten perk, którego nazwę nie można wymawiać, kolurofobia. W dodatkach mamy tutaj dwie karteczki pod spokój. I znowu zagramy sobie na zamkniętej mapie. Chociaż ta mapa Hawkins jest dużo większa niż reszta. Także nie wiem, czy ten build się również na niej sprawdzi. Ale wydaje mi się, że tak. No i o tym dowiemy się już za chwilę. Dobrze, jesteśmy na podziemnym kompleksie. Tylko że my tu nie mamy żadnych kompleksów. Haha. Dobra. O kurde. Dobra, pierwszy hit fajnie byłoby już jak najszybciej zrobić. No chyba się uda. Dobra. No nie, no i sobie ją pogonię już tutaj. Serio, do góry? To słabo, bo tam z góry to raczej nie ma za bardzo drogi, żeby uciec. Kurwa. No chodź, chodź. Co oni tam robią? Noż kurde. No dawaj, dawaj tą paletę. Gdzie ona jest? Aha, tutaj gdzieś. Tutaj. A, już nie muszę w niej w sumie. Dobra, To za długo trwa. No i zdążę wszystko tutaj zrobić, a ja nie. A tutaj kręcą. O, już spadła. Spoko. Właśnie nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo ja tej mapy nie znam. Chyba nikt jej nie zna. Kurwa. Dobra. Raz. Jak oni zaraz będą mieli wszystkie geny. A ja to nawet noeda nie mam.
Dobra. A latarka, latarka. Latarka. Nie ma latarki, dobra. No i wracamy się tutaj, gdzie byliśmy, bo tam dwie osoby mimo wszystko były. Gdzie? Tutaj gdzieś. Tutaj. Dawaj, wybuch statyczny. U góry wszyscy są? Jak to? Jak to? Nawet nie wiem, jak tam iść. O kurde! Nieźle, dziękuję. To, co się stało, na zawsze zostaje w mojej pamięci. Powiem tak, tego się nie spodziewałem. Ale fajnie wyszło. Dobra, to teraz troszeczkę przykampić. No też nie robić facecamp, ale... Kurde, to się nie da przejść. Dobra, teraz tutaj ją pogonimy. O ile się uda. To co, boisz się latarki użyć? No dobra, to wracamy jednak tam, bo tak. Zresztą jak tutaj trzy osoby są, no to trzeba tutaj przyjść. Dobra, tutaj ktoś biegnie. Trzeba troszeczkę przytunelować czasami. Jest paleta gdzieś? No jest. Dawaj. Gdzie ona jest? Ja pierdzielę. Ty, bo ja sobie zwiększyłem czułość myszy, znaczy czułość tutaj. Jest kurde tak, że wydaje się dziwnie właśnie. A ona dalej u góry jest. Nie dam się wyleczyć. To jest build pod antyleczenie tak naprawdę. Dobra. A wyszła? Ciekawe. Ciekawe, że wyszłaś, jak ja już tak naprawdę mam małe szanse na jakikolwiek dobry wynik. Aha, bo już jej nie ma. A, bo ona na dwójce była. Dobra. No to spoko.
Ona była na dwójce. Czy wszystko jasne? Tu kręcą? Kręcą, kręcą. Tylko tu ciężko, kurde, przejść nawet. A tutaj jest. Ej, to ta ranna. Dobra. No nie mów, kurde, wszędzie te palety. Dobra. Trzeba poniszczyć te palety. To jest tyle palet, serio? Tutaj, tutaj. No i też wiemy, gdzie jest tutaj nasza pani, którą goniliśmy. Destiny, tak? A tutaj. Zajebiście, że te geny się tak szybko kręcą, no ale... Dobra, dawaj. Może jeszcze coś zrobimy, chociaż wątpię, kurde. Tak szczerze mówiąc. Typy skręcą geny. Typy skręcą geny. Dobra. No trochę dała się wyrolować, ale... Czy mi to coś da tak naprawdę? Gdzieś tutaj jest do powieszenia? Właśnie nie ma. Czy jest? Dobra, tutaj jest. Dobra, tu jest typ. Przy prawie skręconym genie. O, dwa typy to są. No kurde. Po co wam te latarki, jak wy ich nie używacie? Nie rozumiem. Nie no, muszę się cofnąć, no. Dobra. No i kurde, wszędzie te palety. Wszędzie te cholerne palety. A jest tutaj! Ty gnoju.
Gdzie on jest? Tam, dobra. Serio ma latarkę i ani razu jej nie użyję? Może i spoko. Kurde, człowieku. Też ja się boję palety. Dobra, szczęście nie. I teraz szybko do tego gena, gdzie on jest? Ten jest skręcony. No, nie chcę przeklinać aż tyle. I tym plusem jest to. No właśnie, to jest ten plus. Że nie jestem debilem. Aż tak. Dobra, ona jest ranna, to też jakiś plus. A my tutaj zróbmy wybuch. Dobra. Czyli coś wiemy. No coś tam wiemy, no. Dobrze, oni krzyczą co jakiś czas. Aha, i co tutaj? Serio? Nie no, najprawdopodobniej i tak. Uda im się uciec, no bo co? Ja też nie wiem, czy ja powinienem się cofać na przykład. Kompletnie nie znam tej mapy. Ona chyba też nie. Dobra. Idźmy może w tamtą stronę. Bo wydaje mi się, że ktoś mógł tu pobiec. Nie, jednak nie. No i teraz kwestia tego, jak szybko bramę otworzą. Aha. Dobra. No i git. To jest właśnie ten magiczny comeback. Z meczu, który był oczywiście przegrany. Nagle się stało tak, że nie jest oczywiście przegrany. Tutaj typ ucieka, ale... A nie, spokojnie. To jeszcze trzeba czekać. Nie, dobra, jak już ją biją, to nie.
No dobra, w sumie. Nie wiem, tutaj raz, że oni się potrafili jakoś lupować. Dwa, ta mapa nie jest chyba stworzona, nie wiem, pode mnie bardziej. A ja chyba 12 razy kogoś uderzyłem? Tak. Tylko +1. Levelik. Będzie level? Nie będzie levelu. No dobra. W sumie no nie wyszło najgorzej. Też aż tak nie robiłem, żebym to jakoś kampił czy coś. Już pod koniec, pod tym ostatnim typem, gdzieś tam chwilę pokręciłem się, ale to też nie było kampienie jednak. Dobra, to ja mam nadzieję, że wam się spodobało. Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć.